Bez bazy paszowej dobrej jakości nie ma hodowli bydła.
S M Wawel już siejemy od dwóch lat i sprawdza się naprawdę doskonale.
Odwiedzamy O H Z Dębołęka. Będziemy przyglądać się zasiewom kukurydzy. Na tapecie odmiana S M Wawel. Odmiana ta stanowi bowiem cenne źródło paszy w gospodarstwie O H Z Dębołęka. Zanim jednak przejdziemy do wątku głównego tej realizacji, słów kilka o samym gospodarstwie. Proszę o przedstawienie w pigułce historii O H Z Dębołęka.
Dzień dobry. Tak, znajdujemy się na terenie pól Ośrodka Hodowli Zarodowej Dębołęka. Ośrodek w przyszłym roku będzie obchodził swoje trzydziestolecie istnienia w formie spółki. A naszą strategiczną działalnością jest co prawda hodowla bydła, ale jak wszyscy wiemy, bez bazy paszowej dobrej jakości nie ma hodowli bydła. A jest o co dbać, ponieważ nasz ośrodek jest pionierem, jeśli chodzi o rasę holsztyno-fryzyjską. To tutaj w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku zostały sprowadzone pierwsze jałówki z Kanady rasy holsztyno-fryzyjskiej i dało to początek hodowli tej rasy bydła w Polsce. Gospodarujemy na areale około tysiąca hektarów, z czego około osiemset pięćdziesiąt są to użytki rolne, pozostałe to są użytki zielone. A nasze stado, które musimy wyżywić, to jest sześćset krów dojnych, czyli łącznie około tysiąca trzystu zwierząt.
Jakiej klasy ziemie przeważają w gospodarstwie?
No niestety nasza bonitacja jest na zero siedemdziesiąt pięć, gdzieś klasa piąta, czwarta, piąta klasa to jest dominująca.
W jakim systemie prowadzone są uprawy i dlaczego?
No, większość, yy, większość ziemi uprawiamy pod, yy, no, rozsiewamy obornikiem, rozrzucamy, więc jest to yy, orkowy system, ale w tym roku troszeczkę żeśmy uprościli, na zasadzie pługiem dutowym przykrywamy ten obornik, który rozrzucamy.
Jakie ciągniki ma gospodarstwo?
No, moc, moc od trzystu osiemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu, y, które uprawiają nam tu pola, czyli John Deere y, trzysta osiemdziesiąt y, robi te najcięższe nasze prace. No i ciągniki te dwieście sześćdziesiąt y, New Hollandy sto dziewięćdziesiąt troszeczkę lżejsze, czyli tak przy opryskiwaczach. Przy...
Sprzęt pracuje z nawigacją?
Oczywiście. Nie ma nakładek, jest rozstaw rzędów równomierny, nie, nie powielamy tego, mapowanie jest też w tym, przy tym akurat siewniku i akurat tym ciągniku. Wszystko naprawdę idzie w oszczędności.
Cennym źródłem paszy w gospodarstwie jest kukurydza.
Głównym naszym źródłem paszowym, objętościowym jest właśnie kukurydza z kiszonki i dlatego jest tutaj właśnie na gdzieś dwustu sześćdziesięciu hektarach siana kukurydza z kiszonki.
Skupmy się teraz na wątku głównym dzisiejszej realizacji, zasiewach odmiany S M Wawel.
S M Wawel już siejemy od dwóch lat i sprawdza się naprawdę doskonale. W tym roku troszeczkę zwiększyliśmy zasiewy typowo tylko pod jedno gospodarstwo tutaj pod Dąbrówkę. I no zobaczymy wyniki w przyszłym roku. Jeżeli będzie tak, na pewno będziemy cały czas stosować.
Jakie wyniki były zatem w ubiegłym roku?
Można powiedzieć zadowalająco, a nawet wzrastająco, jeżeli chodzi o poprzednie lata.
Kiedy wystartowali Państwo z zasiewami?
No, czekaliśmy na te pogody, żeby ta temperatura średnia, chociaż dobowa, była powyżej dziesięciu. Tem-, w tej chwili mamy temperaturę gleby gdzieś w granicach jedenastu do dwunastu stopni, a siew był po długim weekendzie czwartego maja.
Jakiej klasy ziemi tutaj mamy?
Klasy ziemi czwartej, piątej, no i szóstej.
Co tutaj wcześniej rosło?
Kukurydza na ziarno.
Nie obawiają się Państwo monokultury?
No, w tej chwili nawet agencja wymusi na nas to, żebyśmy jednak to pod zmian mieli. Tak raczej, raczej staram się co trzy lata mieć już inną uprawę. No, kukurydza na ziarno, kukurydza na kiszonkę i później zboża.
Jak ta plantacja jest nawożona, będzie nawożona?
Jak co roku co, stosujemy co najmniej co, dwa, co drugi rok obornik, a jeżeli chodzi o nawozy, no to jest podsiewacz polifoska szóstka i przed uprawką była mocznik inhibitorem.
Przejdźmy teraz do tematu odchwaszczania. Jak to odchwaszczanie się odbywa? Jaki system Pan preferuje?
No już od y, tamtego roku nasz system doglebowy się nie sprawdzał, zawsze musiały być poprawki w, od tamtego roku y, i już widać to lepszy efekt y, i ze względu na dobór prac, jakie mamy, jest zawsze powschodowo.
Jakie opryskiwacze posiada gospodarstwo?
Opryskiwacz Waderstadta pięć i pół tysiąca pojemności, belka trzydzieści metrów.
I oczywiście też z nawigacją.
Oczywiście. Też wszystkie uwarunkowania, mapowanie i odłączenia sekcji podczas nienakładków.
Z szkodnikami występują problemy na plantacjach?
Na kukurydzy raczej jeszcze się nie zdarzyliśmy, nie ma żadnej omastnicy, nie ma ten, ale niestety uprawiamy też na pięćdziesięciu hektarach rzepak, no i tam, tam zawsze mamy problemy.
Z chorobami też jest problem, czy raczej nie?
Staramy się stosować tak środki, żeby tych chorób było jak najmniej.
Jaki sprzęt pracuje dzisiaj w polu? Proszę go dokładnie opisać.
Dzień dobry. Dzisiaj pracuję w ciągnik New Holland T siedem dwieście sześćdziesiąt z siewnikiem Väderstad Tempo V dziesięć. Dokładnie jest V dwanaście, ale dziesięć sekcji wysiewających i z przodu zbiornik F H dwa tysiące dwieście.
Z jaką prędkością pracuje ten sprzęt?
Między dwanaście a trzynaście i pół kilometra na godzinę.
Ile hektarów zamierza pan dzisiaj zasiać?
Myślę, że między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt hektarów dziennie tak siejemy. Taka jest norma po prostu dla tego siewnika.
Jak ocenia pan ten sprzęt?
Porównując to do siewnika, który mieliśmy wcześniej, no to jest przeskok technologiczny no bardzo duży, także jest no bardzo precyzyjny i po prostu jest bardziej wydajniejszy niż maszyna, która była przed.
Czym charakteryzuje się odmiana S M Wawel siana na polach O H Z Dębołęka?
S M Wawel reprezentuje najnowszą genetykę odmian ziarnowych hodowli roślin Smolice. Łączy w sobie wysoki potencjał plonowania z wczesnym terminem zbioru przy niskiej wilgotności ziarna. Wawel został wpisany do Krajowego Rejestru z najwyższym plonem ziarna we wszystkich grupach wczesności. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zaplonował sto jedenaście procent wzorca. Wawel to także dobry wybór dla gospodarstw, które uprawiają kukurydzę na ziarno w uprawie ekologicznej. W badaniach oficjalnych w poprzednim roku zaplonował dziewięć przecinek jeden tony z hektara, czyli sto pięć procent wzorca w, odnoś-, w stosunku do odmian badanych. Podsumowując, S M Wawel to o-, odmiana, która pokazuje swój potencjał zarówno w doświadczeniach urzędowych, jak i w gospodarstwach towarowych. Przykładem może tutaj być O H Z Dębołęka.
Czyli tę odmianę z powodzeniem można również uprawiać na kiszonkę.
Owszem, ta odmiana została zarejestrowana na ziarno, aczkolwiek może być również uprawiana w kierunku kiszonkowym.
Panie Łukaszu, a czy nowe odmiany kukurydzy są znacznie lepsze od tych, które wiodły prym jeszcze dziesięć lat temu? Są bardziej wydajne?
Nowe odmiany kukurydzy często charakteryzują się lepszymi warunkami agronomicznymi, jak lepsza odporność na choroby, lepsza tolerancja na suszę czy, y, niekorzystne warunki pogodowe. Celem hodowli jest selekcja, y, nowych, bardziej wydajnych odmian, które lepiej, y, radzą sobie w obecnych warunkach klimatycznych.
Plon, stanowisko i co jeszcze rolnik powinien brać pod uwagę, wybierając odmiany kukurydzy?
Y, Rolnik wybierając odmianę kukurydzy powinien kierować się, y, kilkoma czynnikami, uwzględniając, y, warunki klimatyczne i glebowe oraz region uprawy, tak aby odmiana była odpowiednio dobrana.
Warto sugerować się badaniami Coboru, które dostarczają niezależnych informacji między innymi na temat plonowania.
A jakie plany na najbliższą przyszłość ma O H Z Dębołęka?
Plany to oczywiście zwiększenie efektywności produkcji, pozyskanie nowego areału do upraw roślin, co pozwoli na odblokowanie pewnej, czy, czy na powstanie pewnej rezerwy na, na uprawy paszowe, a to z kolei pozwoli na powiększenie jeszcze stada krów mlecznych. No, optymalnie ośrodek powinien, w mojej opinii, taki jest cel strategiczny, posiadać około osiemset do tysiąca krów dojnych i sądzę, że jest to plan do zrealizowania w ciągu najbliższych czterech lat. Oczywiście z tym będą wiązały się także inwestycje, zarówno w budynki służące do utrzymania zwierząt, jak i sukcesywnie sprzęt, który niestety przy takim areale musi być tym sprzętem o bardzo dużej wydajności, czyli duże maszyny o dużych prędkościach pracy, o dużych szerokościach roboczych. Jednym słowem efektywne, bo tylko to w dzisiejszych czasach pozwala na to, żeby uzyskiwać maksymalną marżę z hektara upraw rolnych, czy to towarowych, czy największe plony roślin paszowych, które z kolei są spasane przez bydło, dając potencjalnie niskie koszty, czyli w miarę niskie koszty wytworzenia pasz własnych, a to jest podstawa w hodowli.